Przeczytałem w życiu naprawdę dużo różnych komiksów i chociaż zazwyczaj stronię od generalizowania, to jednak w dzisiejszym odcinku sobie na to pozwolę. Komiksy w dużym uproszczeniu dzielą się na te, które opowiadają jakąś historię, mniej lub bardziej ciekawą, mają bohaterów lepiej lub gorzej umotywowanych oraz na te, które nie mają ani historii, ani bohaterów. I ja te drugie nazywam tubami marketingowymi. To są komiksy, które istnieją tylko i wyłącznie po to, by zmusić nas do zakupu innych tytułów lub całych tomów komiksowych z danego wydawnictwa. Nader często kilka różnych historii komiksowych opowiadanych na łamach różnych miesięczników znajduje swój finał w jednym tomie. Co więcej, wątki w tym tomie są tak pogmatwane, że jeśli doprowadził cię tutaj tylko jeden komiks, będziesz musiał sięgnąć również po inne, by ewentualnie cieszyć się lekturą. Ujmę sprawę jasno, nigdy nie byłem fanem komiksowych tub. Nie lubiłem eventów, które mieszały wszystkich bohaterów w jakiś jeden wielki, duży, kosmiczny konflikt. Po pierwsze dlatego, że większość tych bohaterów źle wtedy zwyczajnie wygląda, wyjęci ze swojego naturalnego środowiska. Po prostu często niektórzy bohaterowie zwyczajnie nie pasują do tych dużych historii. A po drugie, zawsze wolałem historie mniejsze, spokojniejsze, można by powiedzieć nawet bardziej intymne. Jednak chcąc nie chcąc, czasem na takie tuby zwyczajnie się trafia i dzisiaj chciałbym opowiedzieć o dwóch z nich. Pierwszy to wydany u nas względnie niedawno przez Egmont tie-in do Wiecznego Zła, takiego dużego eventu z nowego D C Comics o podtytule Wojna w Arkham. Wojna w Arkham korzysta z wydarzeń przedstawionych na łamach Wiecznego Zła, takich jak zniknięcie Ligi Sprawiedliwości, pozostawienie Gotham bez prądu, w chaosie oraz ze słońcem w ciągłym zaćmieniu, by opowiedzieć historię Bane'a, wybrańca wyspy Santa Prisca, męczennika i mesjasza, który twierdzi, że dawno temu złamał Batmanowi kręgosłup. Swoją drogą jest to dosyć ciekawa kwestia, bo z tego co kojarzę, to nowe D C Comics skondensowało całe wcześniejsze jakby dokonania wydawnictwa do jakichś pięciu czy sześciu lat. I ja na przykład bardzo dobrze pamiętam, co robiłem pięć czy sześć lat temu i wydaje mi się, jakby to było wczoraj, ale może Bane po prostu trochę inaczej pojmuje czas. Nie wiem. Niemniej Bane przybywa do Gotham i włącza w swoje szeregi więźniów z Blackgate. Z ich pomocą zamierza przejąć kontrolę nad miastem, które obecnie podczas absencji Batmana zostało podzielone na rejony, którymi zarządzają najróżniejsi pensjonariusze azylu Arkham. Strach na wróble, Profesor Pyg, Killer Croc, mister Freeze, Man-Bat, Poison Ivy i Clayface.
I z grubsza cała intryga toczy się o władzę nad miastem. Mamy tu ogromnie dużo spektakularnych bitew, przy czym tak mało dialogów, że aż ciężko to momentami czytać. Można za to bardziej mówić o oglądaniu całostronnicowych kadrów, bo tych jest tak dużo, że w pewnym momencie przestają robić jakiekolwiek wrażenie. Wojna w Arkham to w ogóle wojna o pietruszkę. Nie dzieje się tutaj nic, co miałoby jakiś sensowny i duży wpływ na uniwersum. Nie dzieje się nic, co miałoby jakieś dalsze znaczące reperkusje. Na dobrą sprawę wszystko tak naturalnie wraca do statusu sprzed tego tie-inu, że równie dobrze moglibyśmy go nie czytać i absolutnie niczego byśmy nie stracili. Tym jednak, co najbardziej zabolało mnie w tym komiksie, jest właśnie ta tubowość, o której wspominałem we wstępie. Co i rusz w tym komiksie pojawiają się pewne elementy, które odwołują nas do innych tytułów. Na przykład pojawiają się tutaj sowy z Cobbem na czele, którego bardzo dobrze możecie pamiętać z Batmana, Trybunału Sów. Pojawia się Ignatius Ogilvy, z którym Pingwin ma rachunki do wyrównania, ale aby dowiedzieć się jakie, musimy sięgnąć po Detective Comics Johna Laymana. A co najistotniejsze, żeby w ogóle zrozumieć choćby pobieżnie motywację Bane'a, musimy prześledzić jego wątek od serii Mroczny Rycerz, poprzez serię Szpon, a skończywszy właśnie na tym, co jest tematem dzisiejszego filmu. O pewnych oczywistych kwestiach, takich jak chociażby znajomość samego Wiecznego Zła, nie będę w ogóle wspominał, ponieważ to akurat jest chyba oczywista kwestia. Nie da się zrozumieć tie-inu, a przynajmniej można mieć problemy ze zrozumieniem tie-inu, jeśli nie zna się eventu, do którego ten tie-in się odnosi. Poza tubowaniem i przesytem scen akcji, Wojna w Arkham ma jeszcze kilka mankamentów, choćby dialogi. Czasem są tak płytkie i naiwne, że nawet pięciolatek miałby problem w nie uwierzyć. Albo filmy klasy B z lat osiemdziesiątych mogłyby czerpać z tych dialogów garściami. Zgrzyt za zgrzytem. Jak to zazwyczaj bywa przy takich seriach, rysowników było wielu i umówmy się, nikt spektakularnie nie poległ, tak samo jak nikt nie wybił się ponad przeciętność. To nie rysunki pogrążają tę serię. To słaby i do niczego nie prowadzący scenariusz. Zanim ktoś z Was pokręci głową nad tym, jak w ostatnich latach upadł przemysł komiksowy, albo zanim jakiś fanboy D C nazwie mnie fanboyem Marvela, to już spieszę tłumaczyć, że nie jest to ani nowy zabieg, ani nie jest to domena D C Comics. I na potwierdzenie swoich słów yy, opowiem Wam o innym komiksie, który czytałem ostatnio, a mianowicie o Daredevilu Fall From Grace. Siedmiozeszytowa historia Fall From Grace została przedstawiona światu na przełomie lat dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery na łamach Daredevila. O co najprościej mówiąc chodzi w tym komiksie?
Otóż Matt Murdock staje się świadkiem bardzo niepokojących wydarzeń, których ogniskiem jest Nowy Jork. W mieście pewna grupa szaleńców terroryzuje miasto, wymieniając tylko jedno nazwisko – Eddie Passim. W toku śledztwa okazuje się, że ów Eddie był silnie rezonującym telepatą, który dwadzieścia lat wcześniej pracował jako agent F B I i brał udział w testach polowych wirusa bojowego o kodowej nazwie About Face. Ten wirus ma niezwykłe właściwości, jest w stanie zmienić strukturę molekularną praktycznie każdego osobnika, bazując na odczytanych drogą telepatyczną myślach. Mógłby na przykład uczynić Matta Murdocka znowu widzącym, gdyby Matt faktycznie o tym zamarzył. Albo mógłby uczynić ciało Beasta z X-Men na powrót ludzkim. No i w tym momencie zaczyna się tubowanie. Ponieważ możliwości wirusa są nieograniczone, wiele osób chciałoby mieć go dla siebie. Tym sposobem na scenę wkraczają Siege, Nick Fury, Silver Sable, Morbius żyjący wampir, Venom w postaci Ediego Brocka oraz wewnętrzny krąg Hendu zwany Snakeroot, który ma nadzieję ożywić Elektrę, oraz przeciwny klan Chaste, którym po śmierci Sticka dowodzi Stone. A jeśli tego wszystkiego wam mało, dochodzi jeszcze jeden bohater, Hellspawn, mroczne odbicie Daredevila, którego ten nie jest w stanie wyczuć swoimi ponadnaturalnymi zmysłami czy swoim radarem. Hellspawn za sprawą magii hoodoo zaczyna mówić z akcentem z Haiti, co jest tak śmieszne, jakby ten bohater miał być jakąś parodią demonicznego arcywroga. Obecność tak wielu postaci, często w ogóle niezwiązanych z Daredevilem, czyni tę historię mocno zatłoczoną. Fabuła momentami pędzi do przodu jak szalona, a scenarzysta tworzy karkołomne skróty, które najgorzej wypadają w postaci cliffhangerów. Na przykład jeden z zeszytów kończy się w momencie, gdy Siege chce zabić Daredevila, po czym następny zeszyt rozpoczyna się sceną pościgu, w której obydwaj są już po tej samej stronie. I takie akcje są praktycznie na koniec każdego zeszytu. Co więcej, te bijatyki wywiązują się tak samo szybko, jak kończą. Moją ulubioną jest ta z Venomem, która kończy się w taki sposób, że nawet Marta w Batman v Superman mogłaby być zazdrosna. Naprawdę. To znaczy Venom chce pozyskać wspomnianego wirusa dla siebie, ponieważ myśli, że w ten sposób mógłby pozbyć się wrażliwości na dźwięk i na ogień. I w pewnym momencie, gdy już walczą, powiedzmy praktycznie całą zeszytówkę, Daredevil mówi do niego: ale słuchaj, ty jesteś nawet lepszym bohaterem niż Spider-Man, bo Spider-Man nie ma żadnych słabości, a ty codziennie musisz walczyć ze swoimi słabościami. No i Venom stwierdza, że widocznie Daredevil musi mieć rację i po prostu odchodzi. Ale bzdura. Najciekawsze absurdy wiążą się jednak z Mattem Murdockiem. W pewnym momencie tej historii do prasy przecieka informacja, że Matt to Daredevil. Jak to się dzieje? Otóż stażystka Bena Uricha wykradła tę informację z komputera dziennikarza i opublikowała w konkurencyjnej gazecie.
Po publikacji tego artykułu dziennikarze wpadają taranem do mieszkania Matta, by zdobyć jakieś dowody na potwierdzenie tej śmiałej tezy, po czym odnajdują książki napisane braillem, mapę dźwiękową dla niewidomych, parę innych fantów i stwierdzają, że wygłupili się, bo Matt chyba faktycznie jest niewidomy. Muszę przyznać, że ci Nowojorczycy, jak na ludzi, którzy obserwują przez okna swoich apartamentów takie rzeczy jak człowiek przebrany za pająka, człowiek przebrany za skorpiona, inny przebrany za ośmiornicę, albo którzy obserwują takie wielkie wydarzenia jak nadejście Galactusa i jego walka z Fantastyczną Czwórką, no to jednak ci dziennikarze jawią się jako bardzo cyniczni ludzie. Nie uważacie? Co więcej, Ben Urich w związku z tym, że cała sprawa wypłynęła niejako z jego komputera, obraża się na elektronikę, zachowuje się jak totalny przedszkolak, wyrzuca swój komputer i wraca do pisania na maszynie. Brawo, Ben, świetny ruch. Zastanawiam się, jak długo uda ci się tak robić, zanim wreszcie nowoczesność tak czy owak zapuka do twoich drzwi. A w finale całej historii martwe ciało Hellspawna nabiera kształtów Matta Murdocka i ten wykorzystuje sytuację, by sfingować swoją śmierć. Niesamowite! Tylko że my, czytelnicy, możemy jedynie zastanawiać się, dlaczego Matt miałby udawać martwego, ponieważ nie zostało to ani trochę umotywowane. Kolejna straszna bzdura. Jest jedna, dosłownie jedna rzecz, która podobała mi się w tym komiksie i jest nią design nowego stroju Daredevila. Strój według mnie prezentuje się naprawdę rewelacyjnie, co więcej pokuszę się o stwierdzenie, że chyba nigdy Daredevil nie miał ciekawszego kostiumu. Szkoda tylko, że ten trykot pojawia się w fabule równie bezsensownie jak większość bohaterów czy wydarzeń. W pewnym momencie Daredevil zwyczajnie stwierdza, że potrzebuje nowego, bardziej zaawansowanego kostiumu, by zmierzyć się z bardziej wymagającymi przeciwnikami. Okej, ale skąd na tym wczesnym etapie fabuły Matt może wiedzieć, że będzie mierzył się z trudniejszymi przeciwnikami? Przecież fabularnie nic na to nie wskazuje. No i sposób, w jaki Matt pozyskuje ten kostium, włamuje się do jakiegoś ściśle strzeżonego obiektu, kradnie prototyp, po czym już w domu dokonuje anonimowego przelewu na konto firmy, do której należał ten obiekt. Ale bzdura. No i w tej historii zostaje wskrzeszona Elektra. Nawet dwie, chociaż scenarzysta nie sili się na to, by wytłumaczyć nam, w jaki sposób z jednych zwłok można wskrzesić dwie dziewczyny. Zresztą nieważne, tam dzieje się bardzo wiele rzeczy, które nie mają najmniejszego sensu. Istnieje prosty sposób na każdą fabułę. Jeśli historia wam podpada, ale nie wiecie sami czemu, to zwyczajnie spróbujcie ją sobie głośno streścić. Jeśli w pewnym momencie wymówicie zdanie, które nijak nie będzie się trzymało kupy i będzie brzmiało po prostu śmiesznie, to znaczy, że tak, że mieliście rację. Historia nie przeszła waszej próby, historia po prostu jest mocno naciągana. I tak jest w tym komiksie.
Rysunki nawet nie próbują ratować całości, bo z jednej strony są utrzymane w konwencji z lat dziewięćdziesiątych z długaśnymi stopami, dużymi mięśniami, a bohaterowie przyjmują pozy, których anatomicznie nie byliby w stanie przyjąć. Z drugiej zaś strony Scott McDaniel ma bardzo oszczędny szkic, co przy równie ograniczonej palecie kolorów stwarza bardzo specyficzne wrażenie, nawet dosyć oryginalne i ciekawe. Ta koncepcja jednak nie pasuje do historii, postaci rysowane i kolorowane w tym stylu są za mało dystynktywne. Widać to tym bardziej przy tak dużej ilości bohaterów. Natomiast miejsca, tła są zdecydowanie zbyt mało szczegółowe. Sprawiają wrażenie narysowanych na kolanie, w pośpiechu, bez dbałości o szczegóły. Powiem wprost, na razie jest to jedna z najgorszych historii z Daredevilem, jakie kiedykolwiek przeczytałem. Możliwe, że nawet najgorsza. Jest to tuba, do której na siłę wrzucono takich bohaterów jak Nick Fury, jak Hellspawn, jak Venom, Morbius czy Silver Sable. A dlaczego? Bo większość tych postaci startowała wtedy ze swoimi solowymi seriami i wydawnictwo wpadło na pomysł, że crossowanie może podbić marketing. A jeśli wychodziło na to, że tym sposobem do komiksu trafiały postaci, które nie miały wspólnego mianownika, to tym lepiej, bo tym samym były spore szanse na pozyskanie jeszcze większej liczby czytelników. Na przykład czytelnicy Morbiusa mogli zainteresować się Daredevilem i odwrotnie. Prosty mechanizm. Tylko że te tuby zwyczajnie nie działają, na pewno nie na dłuższą metę. Na przykład wątki w wojnie w Arkham, z których każdy całkiem nieźle zaczynał się w innych seriach, tutaj zostały poprowadzone tak źle, tak bez wyczucia, że nie mogę myśleć o nich inaczej niż jak o zmarnowanym potencjale. I tak samo ma się rzecz z bohaterami wplecionymi na siłę do Fall From Grace. Takie właśnie komiksy sprawiają, że mam ochotę rzucić całe to superhero w cholerę i zająć się czymś innym, bo w innych komiksach po prostu tego nie ma. Nie ma eventów, tie-inów, crossoverów i jakoś te historie dzięki temu potrafią obronić się same. Chociaż z drugiej strony nie chciałbym generalizować i dzielić komiksów na superhero, nie superhero, ponieważ przeczytałem w życiu wiele komiksów superbohaterskich, które miały ciekawy pomysł i opowiadały właśnie taką intymną historię, o których to zresztą wspominałem we wstępie. I może w związku z tym po prostu powróćmy do tego podziału, który ustaliłem zaraz na początku tego filmu. Czyli, że są komiksy, które opowiadają jakąś historię, lepszą lub gorszą i mają ciekawych lub mniej ciekawych bohaterów, oraz na te, które są tubami. No i właśnie od tub postaram się trzymać z daleka.